Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. E, dzisiaj zagramy w mapkę Unfair. E, tak jak ostatnio e, pytałem was, to tak dzisiaj zrobimy. Zagramy w mapę Unfair. Już się boję. E, dobra, najpierw zobaczmy sobie dedykację. Dobra. Czyli oczywiście pierwszy ja jestem, nie wiem dlaczego. E, o, S jest nawet. No i tutaj e, piszę ten. E, ja wiem, że ty nie będziesz dobrze. Nie wiem, co jest dalej, ale jak patrzyłem na zdjęcie, to tam pisało e, ja wiem, że ty nie będziesz e, dobrze się bawić. Czy jakoś tak, nie? E, jak patrzyłem na zdjęcia. A to jest, to jest łatwe chyba, nie? Po prostu idziemy. Nie pójdziemy. A tutaj? Tam też chyba nie pójdziemy. Yy. O! Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? To są backroomsy jak nic. To są back... A myślałem, że w sumie to... Aha. Aha, <laughs> zginąłeś przez, przez głupotę. Nice. Mm, te. O. Okej. Już się zaczyna. Super. Zac- zaczynają się pierwsze kłopoty. Nie, nie kliknę w ciebie. Co? Spuściłeś się w kiblu. Zginąłeś przez ciekawe, ciekawość zaglądania do muszli klozetowej. Co? Ej! To tutaj było? To tak było? O! Jestem! E, dobra. Czy jesteś tego pewny? Nie. Aha, nic się nie dzieje, tylko to. A to spoko.
Mądrość. Mądrość. Chyba miało. Wskocz tutaj. Spadłeś z krawężnika. Serio? No chyba... Nie, ja... Okej. Gdzie? <sighs> Jak ja kocham grać w mapy Unfair. Nie wiem się, nie wiem jak jeszcze się na to mówi. Dobra, skaczemy tu. Skaczemy tu. Nie wchodzimy tu. Tylko musimy się porozglądać. Nie dosięgnę tam. Mm. O. Tak mogłem jeszcze. Ale dobra. Mm. Jak ja mam to przejść? Hmm. Dobra, klikaj wszystko, nie? Może w lawie coś by... Nie, no. Dobra. Nic nie ma w lawie. Hmm, zdechnę. Dobra, to sobie tym razem przechodzimy tak. Jak ja mam tam przejść? Tam coś je... jest. Eee, wskocz tutaj. No ja tam nie wskoczę. Gdzie ja mam iść? Może to? Jesteś... Osiągnięcie... Osiągnięcie odblokowane bez mózg. No super. Naprawdę się cieszę. Naprawdę się cieszę, że spadam w pajączynach jeszcze. Pomocy. Nie mogę jeszcze tego rozwalić. O. Spadam. Co tam się trwa? Przechodzimy tak. Um. Gdzie ja mam iść teraz? Tam nigdzie nic nie kliknę ju już.
Dobra. Przeszedłem. Po pięciu latach. Nie pytajcie jak. To jest dziwne. Serio? Ja naprawdę super. Na, naprawdę. Naprawdę nie wiem. Wychodzimy. Dobra, może to kliknę, to dobra. Imo, no. Emotion of deep. Nie, to co? Zginąłeś przez obrażenia emocjonalne. Serio. Tu leżał klocek Lego. Nie. Nie wiem, widzowie. Nie spalę się. Ty, tutaj wszędzie jest złoto, a w tym innym shulker box. Co jest? Noice, noice, noice. Spamiło mi noice. Nie. Jak nie mogło zjeść. Ja nie wytrzymam. Pomocy. Widzowie, liczcie, ile razy zdechłem na tym odcinku. Gdy już chciałem tam skakać. Ja się boję, że tu nie mogę. Na pewno nie mogę. Dajcie mi tu przejść. Spoko. Co to jest? Z racji z tego, że to jest unfair. Dlaczego to... Co się dzieje z tą lawą? Wy to widzicie?
Ta lawa tak pływa, wiecie. Do góry, na dół. A z racji tego, że to jest unfair, to ja bym skoczył na te pochodnie. Co jest grane? Bym sko- bym skoczył na te pochodnie. I to zrobię. Jest! Jest! A co dalej mam... Kur... Co dalej mam zrobić? Chyba tam, nie? Nie. Help. Naprawdę help. Nie, kła nie kłaść złotych sztabek. Rzuć złoto. No skąd ja mam ci wziąć złoto? Koniec mapki. Skąd ja ci tutaj wezmę złoto? No widzowie chyba się żartujecie, nie? Tam jest villager. Trudno, nie. Guzik. Kocham guziki. A teraz je nienawidzę. Zyskaj diament. Działa! Zostaw te z diaksa na planet Minecraft. Zostawiłem. Ja już myślałem, że to będzie fake jakiś. Wreszcie Unfair mnie nie oszukał. Nie kłaść złotych sztabek. Ach, nie lubię żelaza. No. Kur... Nie. Super.
Nie wiem. Mityczny z wodą. Rzuć wodę. Nieudacznik życia. Super! No, super! Nie chcę mi się już w to grać. Naprawdę. Sobie włączę to i czysto już. Ale zabrało mi to. Jest! Zrobiłem to! Jeśli się podobało, skomentuj swoje, swoje doznania. No. W trzynaście minut? Nie wiem, czy to może być rekord. Dobra, więc to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. No i miau.